A, ściga nas rodzina Gegagigigo!
O nie, ściga nas, ściga
O nie!
Ej,
Zostawcie nas!
nas.
To
Zostawcie!
zostawcie nas!
papier toaletowy i mleko!
Zostawcie nas.
Patrzcie, wielka armia!
Ojej!
Armia Gegagigigo, patrzcie, ile ich
Gonią nas, uciekajmy.
Ile ich tu jest?
jest! Idą za nami z lasu, uciekliśmy właśnie przed nimi, ale tu jest wielkie drzewo! Wow, ale duże!
Ej, jakieś drzewo jest!
Szybko.
Ej, może byśmy tutaj się schowali?
Chodźmy tu się skryć.
Może tutaj byśmy zrobili skrytkę?
Ty, tu jest chyba jakieś wejście z tej strony!
Dawajcie, przyjaciele! Uważajcie, uciekaj, uciekaj, Patty!
Ej, bo mnie odpychają,
Ała!
Jaka armia!
Szybko, jak odpychają, jacy oni silni, trzeba
odpychają mnie.
Jaka cała armia!
skoczyć!
O nie! No, dawajcie, dawajcie, do góry, do góry, na drzewo, na drzewo, na drzewo, na drzewo!
Na górę, na górę.
O, skaczą za nami!
Chodźcie!
Nie!
Skaczą, co tu się dzieje, proszę państwa? O nie!
Co jest?
Co tu się dzieje?
Nie mogę wejść!
Nie możemy wejść, nie możemy wejść! Spróbujmy jeszcze raz, spróbujmy wejść na to wielkie drzewo, a wy, widzowie, spróbujcie kliknąć łapeczkę w górę, zanim tam wejdziemy! Jest już ktoś wszedł, kto tam wszedł?
Oła, zwalili mnie!
Ja jestem.
Kto tam wszedł? Alek! A teraz ja próbuję, o nie, za dużo ich jest!
Ja jadę!
O, nie mogę wejść!
Jestem, mi się udało!
Pchają się, pchają, chcą nas zjeść! Rodzina Gegagigiu chce nas zjeść! Zostawcie nas! Czekajcie, szybko do góry, do góry, do góry!
Dawaj, próbuj wejść, próbuj wejść.
Dawajcie!
Uciekaj, uciekaj, dawaj do góry!
Próbuję wejść! Z drugiej strony może! Z drugiej strony biegnę, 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 z drugiej strony. No i szybko, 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 szybko. Są z tyłu za mną, dobra, robię okrążenie, robię okrążenie! Wskoczę, wskoczę! O, jest, idę, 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 idę!
Dawaj szybko.
One też skaczą!
Dawaj, ja tu jestem!
One też skaczą! Wow, co się dzieje? I padają jeszcze. Dobra, wspinałem się, idziemy teraz na drzewo. Wielkie, gigantyczne drzewo, patrzcie.
Dawaj tu.
Wow, ale ono jest ogromne. A wy kliknijcie łapeczkę w górę, zanim wejdziemy do drzewa. 3, 2, 1, klikajcie teraz łapeczkę, widzowie. Jesteśmy w wielkim, ogromnym drzewie, tylko kogoś brakuje. Patrycja, Alek.
To jestem, biegnę,
Ja jestem!
Ja jestem.
idę, idę, spinam się po tej drabince!
Ej, Sebka brakuje! O, Sebek już jest. <laughs> Sebek, ciebie brakowało.
Spinałem się po drabince, długo zeszło.
Dobra, jesteśmy wszyscy razem, a na dole jest rodzina Gegagigiu, która za nami czeka. Jest to wielka armia, która nas chce zjeść. Czajcie, jedzenie chce nas zjeść.
No właśnie.
Zamiast my ich, to oni nas.
Nie możemy im tak się dać.
Jesteśmy w wielkim drzewie. Co tutaj mamy? Samo drewno, liście i wielkie, ogromne...
Jak to na drzewie, no samo drewno i liście, nie?
To jest taki dbień, nie, jak to się mówi? Tpień? Pień?
To trzeba tu
Pień!
Pień!
Bień!
posprzątać.
Dobra, ej, zobaczmy, może posprzątajmy i zróbmy tutaj swoją tajną bazę. To będzie genialne. Ej,
To zróbmy to!
Dobry pomysł.
zacznijmy sprzątać, ja mam sikierkę akurat. Patrzcie, mamy sikierkę, możemy posprzątać i zrobić tutaj fajną tajną bazę na drzewie. Domek taki na drzewie. I z tego domku spróbujemy rozwalić rodzinę Gegagigiu, która jest na to...
Dawajcie, rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy to drzewo.
<gasps> Ile jest ich jest, patrzcie! Armia Gegagigiu, ile jest tam mleka!
Dawajcie, rozwalamy.
Jajka, patrzcie, papier toaletowy, ile rodziny tam jest.
Ty, ja mam pomysł, mamy szkło!
Ja cię! Jak oni wyglądają!
Ja mam szkło, tutaj zrobię okno.
Ej, oni są dookoła naszego drzewa, no, oblężyli z każdej strony.
Oblężyli całe drzewo!
Czekaj, idę teraz na lewą stronę, albo z tyłu. Spojrzę, patrzcie, z tyłu też oni są. <gasps> Z każdej strony jest rodzina Gegagigigu. Ich jest naprawdę dużo. Czekaj, zobaczę jeszcze z prawej, tu rozwalę to. Podejdę zobaczyć, oni są z każdej strony! Patrzcie, my tu na drzewie jesteśmy.
Ja ile ich tu jest, ja to widzę.
Oni są z lewej, z prawej, z przodu i z tyłu.
Pomóż nam sprzątać tutaj.
Ty patrz, tutaj możesz patrzeć przez okno bezpiecznie.
Dobra, zróbmy tajną bazę. O, postawiłeś szkło?
Nie wypadniesz.
Ej, to będzie dobre.
Ej, to jest dobre, nie będzie wiało nam.
Tak, zróbmy dziury i postawmy szkło. Mamy szkło akurat.
Teraz nie wypadniesz.
Zróbmy tutaj fajny domek na drzewie, to będzie taki kozacki.
O, będziemy mieli okna, jak fajnie.
Dobra, to stawiaj.
No dobra, zróbmy tak tutaj i możemy też zrobić balkon później, takie główne wejście.
O właśnie, żeby było wyjście, musimy widzieć, co oni robią.
Tak, dajcie też płotek. Ej, dajcie płotek, Alek. Musimy też płotek dać. Dobra, bierzemy te wszystkie materiały, które mamy.
Dobra, dobra, dam płotek.
To rozwalimy i teraz damy tutaj balkon, może z tego zrobimy. Z drewna możemy zrobić deski, a z desek mamy większe ilości, patrzcie. I tutaj postawimy deski.
A właśnie.
Dobra, tutaj sobie, no właśnie, to jest 300 IQ, bo z drewna możemy zrobić więcej desek.
Ja tutaj kopię liście.
To ja robię płotki nam.
Ej, z jednego drewna możemy zrobić 4 deski, a z desek możemy zrobić płotki i tak dalej. Wytworzymy jeszcze więcej materiałów i w ten sposób zrobimy domek na drzewie.
Gdzie płotki dać?
To jest genialny plan, 300 IQ. Ej, to tak zróbmy. Dobra, to tutaj postawmy.
Ty, sadzonki drzewa mam, może drzewo w drzewie posadzimy.
Tutaj balkon. Tu zróbmy balkon.
Nie! <laughs> Znowu rośnie.
Tu zróbmy balkon, tutaj dajmy to, okej.
Dobra, dobra.
Przed rodziną, oni tu będą próbowali wejść, zobaczcie, ile ich tam jest. Dobra, tutaj dajmy teraz, tak super. A czekaj, to trzeba rozwalić, dobra. A wy widzowie... O, sorry, bo tu prawie cię zepchnął.
Ła! Ty chciałeś się rzucić, już tam strasznie jest na dole.
Uważajcie na siebie.
Popchnąć go? Popchnąć?
No, uważaj ty sobie lepiej.
<laughs>
No. Ej, patrzcie, ile ich tam jest na dole w ogóle.
Ale dużo miejsca się tu zrobiło.
Widzicie to? Patrzcie.
Gdzie ty jesteś?
Ile kurczaków i papierów toaletowych.
No, czekaj, Alek. Czekaj, Alek. Czekaj,
Ty, Sebek, posuń się.
No ale naprawdę ich dużo.
czekaj. Ej,
Ej, kto
Posuń się.
czekaj, czekaj!
mnie pcha? O, ej, sorry, ej,
Czekaj, co wy zrobiliście?
Ej,
ale...
Nie, nie, nie.
co wy
Czekaj,
One się
robicie?
stój.
rzucają na mnie.
Nie chciałem, nie chciałem, sorry, nie,
Ej, coś ty zrobił.
O ja cię!
ja też nie! Nie, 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 nie,
Pomocy!
Wow!
nie, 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 nie,
Wszyscy się
Ratunku!
zostawcie mnie!
rzucili! <laughs>
Wszystkie się rzucają na mnie.
Czy ty ich zrzuciłeś?
Bierz ich, Alek, ja wchodzę na górę!
Jak mam ich brać? Nie mogę wejść.
Dałem radę! <laughs>
Yo, yo, yo! To ja zepchnąłem ich!
Nie mogę wyjść stąd.
<laughs> To ja zepchnąłem ich.
Zaraz ja cię zepchnę.
Jo, ile ich tam idzie, patrzcie na to!
Pomocy.
<laughs>
Majstą, Majstą, patrz
Zostawcie mnie.
Ej, wszyscy na was
to!
Majslow!
się rzucili dosłownie.
Sebek, dawaj.
Ej, tu ktoś biega, tu ktoś biega,
Popchać go?
O, Sebek?
patrzcie.
Zaraz my cię popchniemy.
Ej, co jest? Sebek, przecież ja cię zepchnąłem.
No i wszedłem! Teraz twoja
Szybko w nogi,
Teraz
kolej, chodź tu,
nie?
go zepchnąć za to, że was
chodź tu, chodź tu!
<laughs> Szybko tutaj stanę, dobra, nie zepchniesz mnie.
zepchnął.
<laughs> Ej, jak on szybko wlazł? Przecież Sebek, ja cię zepchnąłem przed chwilą i ty wlazłeś tak szybko?
No tak, ale przecież drabinki
SmileSlow.
Lol, dobra.
są szybkie.
SmileSlow, ktoś tu biega.
Co? Kto biega? Kto biega? Gdzie biega?
Nie wiem, bo mnie biją, ale tutaj ktoś biega, widzę.
Ej, to pies! To Shiba! To piesek Shiba!
Co? Shiba, ej, Shiba, uważaj!
Shiba!
Ej, to piesek nas...
Shiba, pomóż mi.
Shiba, uważaj, musimy mu pomóc!
Ej, ratujmy pieska naszego! Patrzcie, rodzina cała Gegagigigo zrzuciła się na Alka.
Bo go zjedzą jeszcze czy coś.
Dobra, musimy ratować ich.
Dobra, SmileSlow, idź! Biegnij!
Dobra, mi się udało.
Czekaj, ja nie będę szedł. O, Alek wszedł. O, Alek jesteś?
To Patty, Patty, idźcie!
Ja nie
Mi się
Ej, to kogo oni
idę!
udało.
ścigają? Czekaj.
Ej, rzućmy mu na drabinę kurczaka, żeby wskoczył.
O nie! Oni ścigają naszego pieska! Cała rodzina Gegagigigu ściga naszego Shibę!
Piesku! Łap złote jabłko, zjedz sobie! O.
Ej, to jest Shiba, to jest nasz piesek, ja wam pokażę, czekajcie.
Trzymaj liście, liście trzymaj, podbuduj się.
Ej, czekajcie, to jest nasz piesek, znacie go? Patrzcie, to jest ten nasz piesek, patrzcie. To jest Shiba!
Ej, dam mu
<laughs> Ej, Shibę ścigają.
Nie mogę na to patrzeć.
sadzonki drzewa, trzymaj!
Patrzcie, czekaj, tu, o, tu jest Shiba, tam jest Shiba, patrz, on teraz tam biegnie i to jest właśnie ten piesek.
Ja mam go na sklepie też, widzowie. Różne rzeczy są na moim sklepie na smileslow.pl, wpadajcie sprawdzić, pierwsza linia w opisie. A on teraz dostaje bardzo, patrz jak biega, jak biega, jak biega szybko.
Shiba, trzymaj liście, liście, buduj się.
O dobra, musimy mu pomóc, zejdźmy i mu pomóżmy, dawajcie przyjaciele, pomóżmy pieskowi. Szybko, szybko, na dół,
Ja nie idę, ja
Ja nie wiem, czy to
na dół, na dół, na
się
dobry
dół, na dół, na dół.
boję.
pomysł.
Szybko, dawajcie.
Ja się boję, ja nigdzie nie idę.
Ja też się boję, ja zostaję na czatach.
O, Shiba, ratuje cię! A ma z łuku, zostawcie mojego pieska! Uuu, macie, rozwalę was! Pum, dostał jeden.
Ej, łapcie siekierę, siekierę łapcie.
O nie, ich jest za dużo! Zostawcie mojego psa, a macie, rozwalę was! O nie, teraz mnie chcą zjeść!
Ja mam łuk.
To rodzina Gegagigigu! Jak ona jest wielka.
O nie, Shiba, uważaj!
Alek, dobra, złaź, pomóż psu!
Nie, ja tam nie schodzę.
O nie, pomóżcie nam! A, rzucają się na mnie! Armia jest
Dawaj,
Dobra, trzeba mu
wielka.
ja idę wam na pomoc!
pomóc!
Jak się ścigają! Shiba, spróbujemy wejść do
Patrycja, idź pomóż im.
Nie,
góry!
Ej, nie pchaj mnie, ale a!
rzuciły się na mnie, rzuciły się na mnie, halo!
Spróbujmy wejść do góry, dawajcie, dawajcie!
Giga, gaga,
Zaraz ja cię zwalę!
Shiba do góry, dawaj Shiba,
A!
zostaw mnie!
wchodź, wchodź do góry, wchodź do góry, dawaj, dawaj, dawaj! Szybko, wchodźcie, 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 wchodźcie!
Szybko chodźcie, podaj rękę!
Dobra, pomogę wam.
Shiba! No nie, Shiba pobiegł na prawo, źle. Musicie wejść teraz wszyscy do góry. O, ale jest armia tam na dole, ja.
Shiba, chodź tu.
Hopsa, jestem!
O nie!
Ścigają nas, dawajcie do góry, do góry, do góry, do góry. Shiba wyszedł czy nie?
Nie dam skoczyć teraz!
<laughs> Jest, idzie, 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 Patty tylko została.
Idźcie.
O, nie najgorzej.
Ja mu pomogłem.
Alek mnie zepchnął, ja go zepchnę, niech tylko zobaczy, nie?
Patty ma przegibane. Ona została tam na dole. Jo.
No to trudno, więcej miejsca dla nas.
Wskoczę, wskoczę!
Patty, dasz radę, dawaj, Patty!
Dam radę!
No nie zamykaj mnie, kurde.
Jakoś.
Ej, bo on postawił płotek.
O, jest, udało się!
Teraz zostajesz.
O nie, zapychają mnie!
Patrz, widzisz, czy stajki zrobiłem?
O nie.
<laughs> Przeszedłem, daj więcej płot. Albo nie, więcej nie, bo nie będziemy mogli strzelać.
Zostaw mnie, ty jajo!
To zostawmy, dobra. Patrycja, dawaj do nas.
Ja zrobiłem fajnie, patrz na to, dałem telewizor.
O, jest Shiba, mój piesek! Shiba jest! Cześć, Shiba! Piesek nam coś wyrzuca.
Shiba, udało się.
Ej, co on wyrzuca? Patrzcie, piesek nam coś daje! Ej, Shiba nam daje jakieś kozackie bronie! Będziemy mogli w tych broniami strzelać w te Gegagigigu.
O, to się przyda.
Ej, to jak...
Ej, bierzmy te bronie.
O.
Patrzcie, piesek nam daje bronie i dzięki tym broniom będziemy mogli nawalać w rodzinę Gegagigigu i ich rozwalić.
Haha, moje bronie.
Ale co, z góry tylko strzelamy, nie?
Dobra, to weźmy, pozbierajmy.
Z góry tylko.
Okej, i róbmy tutaj domek na drzewie. Czyli weźmy, postawmy dywanik, żeby było przytulnie, jakieś szafy. To ja daję tutaj dywan, patrzcie, daję teraz tutaj dywanek.
Ja szafki...
Ja nie chcę obok Alka mieć łóżka, na pewno nie.
Ale czemu pomarańczowy? Ja mam czerwony!
Żeby było fajnie, tak ładnie, wygodnie, łóżka dajcie. Tutaj dajmy teraz z tej strony.
Ja tu szafeczki nam stawiam.
Tak, ja daję dywan, żeby było bardziej przytulniej. A wy, widzowie, możecie dać subskrypcję. Pamiętajcie o subiku, ja se sprawdzę, kto subskrybuje. Lecimy po 2 miliony, a na 2 miliony subików, na 2 miliony subów zrobię nową piosenkę, będzie mój koncert, zrobimy spotkanie, event w jakiejś może galerii, albo w lesie. <laughs> Ej, patrzcie, mam fajną piłkę teraz. Możemy też pograć w piłeczkę moją, patrzcie. Pum, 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 pum. Taka fajna piłka jest SmileSlow Team też na moim sklepie. O, elegancka, taka wam pokażę. O, taka piłeczka i inne rzeczy na moim sklepie smileslow.pl, wpadajcie, bo z okazji Dnia Dziecka są wielkie promocje! A Dzień Dziecka minął.
Już promocji nie ma. <laughs> Niestety nie ma. Było fajnie, minęło. <laughs> No niestety Dzień Dziecka minął, nie? Ej, wy już Dzień Dziecka nie macie.
No wiesz, ja nie dostałem nawet prezentu.
Nie ma.
Ja właśnie, Sebek nawet nie dostał prezentu. <laughs>
Ja za stary jestem.
No niestety, Sebek biedny nie ma prezentu.
No jestem smutny.
Shiba, Shiba, dostałeś na Dzień Dziecka prezent? Shiba. <laughs> Nie dostał, biedny. A wy widzowie dostaliście?
Ty patrz. Ty.
Widzowie, a słuchajcie, jak wy nie dostaliście prezentu, to jeszcze jest czas, jeszcze jest okazja. Dzień Dziecka na moim sklepie się skończył, ale moje rzeczy są dalej. Na smileslow.pl pierwsza w opisie, fajne takie piłki, nie tylko, ale frisbee, czapki, nowe czapki właśnie, ale takie z emblematem 3D lub też, uwaga, z haftowanym napisem SmileSlow Team, czapka żółta, polecam, wpadajcie sprawdzić. O, taką czapkę sobie teraz będę nosił elegancką na lato, w sam raz, wiosnę. Wpadajcie zobaczyć, a my teraz szybko się spieszymy i robimy domek na drzewie. Zobaczcie, mamy już stół.
To będzie najlepszy domek na drzewie.
Patrycja, daj jedzenie, weź tutaj rozłóż naczynia.
Będę strzelał w górę, patrzcie.
Mamy dwa telewizory.
Ja tutaj muszę
Puu.
Zaraz będziemy strzelać, no.
zabezpieczyć wejście, żeby nikt nie wpadł.
Zaraz będziemy nawalać ich i zejdziemy na dół, rozwalimy całą rodzinę Gegagigigu. Rozwalimy, oni są na dole, są, czekają, czekaj, bo ich nie widzę. Muszę to rozwalić, czekajcie, rozwalę.
Wiecie co, o Alku zapomnieliśmy, Alek nie ma łóżka.
Są tam, są tam, są tam, są tam dalej, patrzcie, stoją.
Ja mam jego łóżko.
Oni tam są, one tam są.
Ej, postaw mi łóżko.
Tam widzę ich, tam widzę ich.
No dobra, tu w kącie będziesz miał.
Dawaj, strzelę w nich.
Czekaj, czekaj. Patrz, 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 ile ich tam jest! Yo! Jest ich mnóstwo. Oni stoją dosłownie przed wejściem.
To dawajcie, strzelamy.
To zaraz, zaraz będziemy nawalać, poczekajcie. Przygotujemy się, musimy mieć jakieś miejsce fajne do strzelania. Musimy je zrobić gdzieś tutaj, czekajcie. Zróbmy może gdzieś wokół.
Może to, patrz.
Czekaj, żebyśmy mieli takie pole do strzelania.
Ja wezmę
Czekaj.
A tu trochę niebezpiecznie jest.
ten drzewo, przerobię na deski i zrobię taką platformę.
Trochę niebezpiecznie, no możemy spaść, trochę jest mega niebezpiecznie.
Dobra, liście trzeba rozwalać.
Czekajcie, to rozwalę, czekaj, to... Nie, ej, uważaj! Nie pode mną!
A, sorry, nie widziałem.
Prawie bym spadł! Nie róbcie tego, poważnie.
Właśnie, uważajcie!
To przepraszam.
No, dajmy teraz tutaj, tutaj, tutaj trzeba rozwalić tu. Ten bok pierwszy trzeba rozwalić, dlatego, że będziemy w nich nas strzelać, nawalać, nie? Dobra, czekajcie, ja muszę teraz wyjść stąd jakoś. <laughs> Czekaj, tutaj wejdę, o, elegancko. Dobra, mamy teraz pole czy nie? Pole do walenia? Czekaj, o, widzimy.
No coś tam jest, coś się da.
Są, dobra, jest. Widzimy wszystko, całą rodzinę Gegagigigu. Dobra, to teraz bierzemy...
Czekaj, dywanem ich, dywanem.
Teraz bierzemy różne bronie, dawajcie, z których będziemy nawalać w nich. A później zejdziemy i też będziemy jeszcze. Dobra, granaty jakieś macie?
Ja tu robię jeszcze jedno zejście, patrz, takie nie zejście, tylko do strzelania.
Ciszę sobie troszeczkę dźwięk. Dobra, na 2%.
Ja mam Tesla Gun i Pulse Rifle.
O, dobra. Sebek!
O, jest!
Nie! Sebek spadł!
Spadłem!
Sebek spadł, potrzebuję naszej pomocy, dawajcie, nawalajmy w nich!
Halo, pomocy! Pomocy, oni mnie gonią!
Dawajcie,
Szybko!
Nawalamy, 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 zostawcie Sebka!
strzelamy.
Zostawcie Sebka! Nawalać, nawalać, a masz!
A, muszę jeść złote jabłka, bo padnę! To
Dawajcie.
Nawala, nawala w nich!
szybko!
Daj, Sebek, musisz wejść jakoś, nawala w nich, a macie! Puh.
Czekaj, spróbuję z drugiej strony, tak jest, trzymajcie ich,
Wszystkim, co mamy.
Dostają, dostają, dostają!
trzymajcie ich, ja wchodzę, wchodzę, wchodzę!
Jo, jak to leci! Patrzcie, jak dostają, jak to leci! Co się dzieje? Dostali, ale dalej żyją, dalej ich jest dużo!
Kops, jestem!
A macie, rozwalę was!
Dawajcie ich.
Rzucam się na nich! Czekaj. Rzucam się na nich!
Ja idę na drabinkę. O.
Rzucam się na nich! Czekaj, zjem sobie złote jabłko. O nie, lagi są na serwie. Nie mogę zjeść.
Co tu się dzieje?
Ostrożnie, ostrożnie. Co tu się dzieje? Rzucam. Uwaga, skaczę!
Au!
Jestem, jestem! A!
Dawajcie, strzelamy, strzelamy.
Biją mnie, biją mnie z każdej strony, o kurde! A macie, rozwalam ich!
Uciekaj!
Dostają ode mnie! Patrz, jak ich rozwalam, dobra, fajnie. Teraz ja mam... O nie, broni nie mam. Czekaj, wezmę strzelbę.
Ej, mi się amunicja skończyła, a rzucają się na mnie.
Wezmę strzelbę, wezmę strzelbę, zmieniam broń, zmieniam broń. A masz!
Ja mam jeszcze broń.
Jest, rozwaliłem ich. Podbiegam, podbiegam,
Ej, dobra, mam
Idę na nich.
podbiegam.
miotacz ognia mam.
A masz, podajcie, rodzina Gigagigu!
Patrycja z góry ich! Patrzymy, obserwujemy.
Nawalaj w nich, dobrze padają!
Tak!
O nie, ile jest chickenów!
Uważajcie na siebie!
Mnóstwo chickenów jest.
Ej, skaczą, skaczą.
O masz, puf, nawalam z shotguna.
A masz z góry,
O,
To jest, z czego ty
pum!
co się dzieje tutaj?
strzelasz, jak to długo głośne jest?
Jak one podskakują, patrzcie! Mnóstwo ich jest dookoła. Dobra, czekaj.
A ja ich podpaliłem, ale już nie mam broni.
Rzucają się na mnie! A masz, jednego rozwaliłem papier toaletowy.
Padają, padają!
A! Kurczaki mnie ścigają. A masz, nawalam w nich! Papier toaletowy, wszystkie padają na hita.
Czekajcie, ja mam te kolczatki mam.
Jest, rozwaliłem, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie. O nie, amunicja mi się skończyła! A, nie mam czym strzelać, kurde.
Czekaj, ja ci pomogę, a masz!
Z pistoleta.
Ja ci rzucę!
Pum!
Rozwaliłem z pistoleta, rozwaliłem, rozwaliłem.
Ja cię uratuję.
A masz! <laughs> Nie, a sorry.
Uratuję cię.
<laughs> Przecież,
A masz!
Dawajcie!
Ła.
ej, mnie nic nie ma tutaj. Ej, co ty mi robisz,
Ej, szyba tu jest,
A nie,
kurde?
szyba!
sorry, sorry, niechcący.
On mówił, ratuje mnie, jak tu nikogo nie ma. <laughs> O nie, ich jest więcej! Więcej hamburgerów! Ile ich jest? O, ściga mnie jeszcze papier toaletowy. A masz ty papier toaletowy!
Uciekać, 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 uciekać!
O nie, uważajcie, ich jest coraz więcej.
Rozwalę cię, a masz! Pu, nawalam. O nie! Cała armia idzie jeszcze dookoła, ich jest więcej! Do góry, ewakuacja na drzewo,
Ej, chłopaki!
Jest za
ewakuacja.
Amunicja mi się już skończyła, miałem ostatni strzał!
dużo, za dużo ich jest.
Uuu, szybko, mi też amunicja się skończyła. Do góry, do góry, do góry, do góry.
Szybko na drzewo.
No ja mam, chodźcie!
O, nie, za dużo ich jest, nie mogę wejść.
Nie mogę wejść na drzewo.
O nie, jest ciężko, jest ciężko, jest ciężko. Ale mnie biją. O nie, zbrójki nie mam. Szybko, szybko do góry. O nie, skaczą, co tu się dzieje? Jest, wchodzę, jest, jestem,
Dawaj, dawaj, dawaj,
Dobra,
jestem,
dawaj, do góry, do góry!
jestem.
jestem, nie, zepchali mnie!
Udało mi się.
Szybko, Alek jest!
O, ścigają mnie, musicie mi dać flame, rzuć mi z góry z drzewa, rzuć mi z góry z drzewa ogień, flame, flame, flame. Ja ich rozwalę wszystkich.
Rzuciłam!
Ale z której strony? O, widzę,
No tutaj, gdzie
Tam, gdzie jest wejście.
widzę, mam, widzę, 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 mam, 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 mam.
wejście jest!
A macie!
Złapałeś?
Dawaj ich, dawaj!
O, masz, płońcie, usmażę was, chickeny!
Dawaj, rozwalaj ich!
<laughs> Płońcie, płońcie, usmażę was wszystkich!
Usmaż je!
O, masz, papier toaletowy spalę.
Przypiecz mocno!
Szybko, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Zawalą mnie! No jest, jest, jest. Dobra, żyję, tam są papiery, dobra, i wchodzę, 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 to wchodzę.
Dawaj, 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 dawaj!
Ja.
Dobra, ej, było mega ciężko, serio, nie? Rodzina Gegagi, musimy jakąś lepszą broń mieć.
Mocni są.
Lepszą broń mieć. Dobra, musi nam szybę dać. Weźmy, udekorujmy jeszcze tutaj więcej. O, mamy, o, owocka. To pora na jedzenie. <laughs>
Pora coś przekąsić, macie
Dobra, jemy.
Teraz schowam tutaj sobie te niepotrzebne rzeczy do środka.
kurczaka, pany.
Pora sobie coś przekąsić po prostu. Weźmy sobie, przekąśmy. Ta, czas przerwa!
Dobra, jemy, jemy sobie teraz. Dawajcie, przerwa.
Przerwa, no.
<laughs> Przerwa w bitwie, chłopie, przerwa śniadaniowa.
Obiad.
<laughs> Przerwa na obiad po tej bitwie. <laughs> Jemy se elegancko.
Ej, ten kurczak dobry wyszedł ci.
Miam, miam, miam.
Trzeba teraz dobrze zjeść po tym wysiłku.
Zrobiony na drzewie.
<laughs> O, ja już zjadłem elegancko.
Ej, zjadłeś mi.
No, Sebek wcina. Sebek jak jest, Sebek skubie.
Ja głodny jestem.
Dawaj mi to.
Szydełko mnie.
O, psiwa, psiwa.
Ej, oddawaj mi mojego kurczaka.
O, szyba, jaki głodny.
Dla psa nic nie ma.
Kości dla psa, kości.
<laughs> Dla psa kości.
Kości.
Jo, ej, a widzowie, wy macie psa czy kota?
Z ości na kości.
Napiszcie w komentarzu, czy macie psa czy kota. Jestem tego mega ciekawy. A wiecie, kogo jeszcze ja mam? Mam też Pimpka, mojego kota na sklepie. Taki właśnie Pimpek jest. Mój dawny kotek Pimpek, który się pojawił też na sklepie. Taki ładny jest. I uwaga, też jest moja nowa postać 3D. Jestem też ja, patrzcie, moja nowa figurka 3D silikonowa, elegancka taka z moją postacią. I uwaga, jest jeszcze nasza koleżanka Livia. Livia, która występowała w filmach i która będzie już niedługo. Livia też jest elegancka, zapakowana, świeża, nowiutka. Wpadajcie na smileslow.pl po fajne rzeczy, nowe rzeczy, nowe breloki weszły, więc sprawdzajcie. Ej, mam świetny pomysł! Mam TNT, a TNT po odpaleniu spada na dół. Ej, weźmy, podpalmy TNT i wtedy zwalimy to na dół.
Ej, to dobry pomysł.
No
Ty, to byłoby
Dobra.
dawajcie, spróbujemy to,
genialne, co? Żebyśmy tak zrobili.
No super,
dobra.
Dawaj, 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 dawaj,
spróbujmy.
Okej, postawmy tutaj TNT.
idziemy.
Patrzcie, cała rodzina jest na dole, GGU, jeszcze ich jest więcej. Musimy ich rozwalić, tylko nie schodząc na dół, bo mamy domek na drzewie, ale musimy ich wszystkich na dole rozwalić. Postawmy teraz TNT, weźcie, przygotujcie krzesiwo i zacznijcie podpalać. Czekaj.
Dobra, tak się składa, że ja mam.
Okej, uwaga, uwaga. I teraz zacznij podpalać. 3, albo daj mi, albo daj mi.
Trzymaj, jeden.
Ale nie tak, bo wybuchnie nam, czekajcie.
Albo daj mi, czekaj, czekaj, daj mi to krzesiwo. Dobra, mam krzesiwo czy nie?
Trzymaj.
Czekaj, nie mam krzesiwa. Okej, biorę, uwaga, uwaga i teraz
Dałem ci.
Sebek rzucił.
podpalamy, podpalamy, podpalamy! Woohoo! Lecą, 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 lecą!
Spada, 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 leci.
Patrzcie, patrzcie, 300 IQ, 300 IQ! Wow!
Wow!
Jest! 300 IQ!
One jeszcze podchodzą, chłopie.
Woo! Podchodzą, patrzcie, podchodzą, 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 idą do
Ej, ja mam lepszy pomysł, patrz, patrz.
Dawaj jeszcze TNT.
środka! Jeszcze TNT, jeszcze TNT, jeszcze TNT, dawajcie.
Padają!
Dawajcie, czekaj, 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 czekaj!
Rzućcie jeszcze!
Czekaj, czekaj, podpalę naraz wszystkie, poczekajcie! Kurde, kto to podpala?
Ty podpalasz, bo stoisz na płytce.
Dobra. Aha, na płytce X. Nie wierzę w to. Dobra, ej, patrz! Jak dostają, jak dostają, jak dostają! O, czy one idą!
Ja!
Ej, one idą wszystko do środka, jakie to są głupie gegagi, gigo. No dawajcie, dawajcie, podpalamy, podpalamy dookoła, dookoła, teraz wszystkie naraz.
Co jest?
3, 2, 1, wszystkie naraz.
Wysadzamy.
Wszystkie naraz, wszystkie naraz, wszystkie naraz! O nie!
Ej, nie tu!
Aaa! <laughs> Dobra, jest, spadają, spadają, lecą!
Prawie.
Dostają! Pu, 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 pu!
Ale wybuchy.
O, ale dostaję! Dobra. I jeszcze żyją, jeszcze raz musimy puścić, aby dzisiaj krzesiwo skoczyło. Krzesiwo mi się skoczyło. Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
To masz.
Tutaj jeszcze, tutaj bardziej, dobra, tutaj postaw. Dawaj krzesiwo, no ja nie mam krzesiwa, dajcie mi krzesiwo jeszcze.
No
Dałem ci, trzymaj.
Tutaj jest wyrzucone!
półpłytkami dawajcie.
Ej, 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 co ty robisz?
Ej, co wy zrobiliście? Nie, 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 nie.
Nie!
Nie.
Nie!
A!
Co ty zrobiłeś? To wszystko wina Alka, kto dał pół płytki, no nienormalny.
To moja wina.
To wszystko wina Alka, on dał pół płytki, kurde.
A ja dałam radę, jestem u góry.
A nie!
To wy nie potraficie podpalać TNT.
Ała, chcą mnie zjeść, padam! A jedzą mnie gagi, gigo, gago! Ała, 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 dostaję, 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 nie!
Weźcie ktoś uratuj! O nie, do dziury, dawaj! O, do dziury lecę! O, przeżyłem. <laughs> One też lecą do dziury i padają. Ej, to jest...
Uciekaj!
Ej, o nie, jakiś mi hamburger bije. O, rozwaliłem hamburgera. A masz tu kolejne! A masz, rozwalamy! Dobra, widzowie, widzimy się na moim sklepie, słuchajcie, wpadajcie, fajne są koszulki, jest SmileSlow Team i fajne czapki nie tylko, bo też mam fajne poduszki i frisbee. Pierwsza linia w opisie smileslow.pl. SmileSlow Team! Do jutra!